Program Łódź z lotu ptaka nad ostatnim remontowanym odcinkiem ulicy Szczecińskiej. Po oddaniu do użytku blisko dwukilometrowej drogi od Aleksandrowskiej do wjazdu na S14 roboty przeniosły się na ostatni fragment od Rąbieńskiej do Konstantynowa Łódzkiego. Prace przygotowawcze ruszyły tu już zimą, wówczas wycięto kolidujące z inwestycją drzewa. Tam, gdzie trasa biegła nasypem, poszerzono wzniesienia, a na Strudze powstał trzeci już przy Szczecińskiej zbiornik retencyjny na deszczówkę. Intensywne prace ruszyły tu latem w chwili zamknięcia dla ruchu tego odcinka. Wykonawca działa głównie przy instalacjach podziemnych i budowie ronda przy Rąbieńskiej. Tu prace są najbardziej zaawansowane. Rondo jest już wyasfaltowane, podobnie jak 100-metrowe fragmenty ulic w każdą stronę świata. Powróci przejazd w stronę Antoniewa i Rąbienia, a do łącznika drogi ekspresowej S14 można będzie dojechać w połowie października, kiedy zakończą się prace brukarskie, powstanie oznakowanie poziome i ustawione zostaną znaki drogowe. Tylko wjazd na południe w stronę Konstantynowa Łódzkiego jest zaślepiony. Trwają tam dalsze prace przy modernizacji ulicy.
Remontowana ulica, podobnie jak na poprzedniej części, zyska chodnik, drogę rowerową, oświetlenie oraz porządne odwodnienie. Finał robót zaplanowano na koniec maja 2026 roku. Jeśli jednak prace będą przebiegały w podobnie szybkim tempie jak przy poprzednich odcinkach, całą zmodernizowaną Szczecińską przejedziemy się kilka miesięcy wcześniej.